Wszystkich witam bardzo serdecznie w gościnnych progach Teatru Druga Strefa na pierwszym warszawskim festiwalu kryminału, literatury kryminalnej, kultury kryminalnej.
Wdrożone tak oczywiście.
Niespodziewanie, czy jednak... Nagroda Publiczności dwa tysiące osiemnaście, Czerwony Pająk, Katarzyna Bonda.
Ja chciałam podziękować serdecznie wszystkim, którzy głosowali i, e, i chciałam podziękować Remigiuszowi Mrozowi, który zmobilizował swoich czytelników, żeby głosowali na Czerwonego Pająka.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Grzegorz Kalinowski.
Brawo!
O Odbiór nagrody zapraszam pana Krzysztofa Bochusa, Szkarłatna Głębia, wydawnictwo Muza. Zapraszam.
Proszę Państwa, akcja jest fantastyczna. Więc jest to świetnie skonstruowana intryga kryminalna i rzeczywiście trzyma w napięciu. Suspensów jest kilka, nie jeden i, i chyba nawet nie trzy, a cztery. A poza tym ma olbrzymie walory poznawcze.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. To oczywiście dla mnie ważna i szczególna chwila. Ta nagroda jest wielkim honorem dla mnie. I szczególna jest także dlatego, że to jest taki magiczny moment, kiedy historia, którą pisarz w swojej głowie układa, którą wymyśla i świat wyobrażony, który przelewa na karty książki, no, spotyka się z uznaniem czytelników i, i jury.
Członkowie jury uznali, że powinniśmy przyznać wyróżnienie pani Joannie Jodełce za książkę Dwa miliony za Grunwald. Pani Joanna Jodełka i miłośnicy kryminałów ją doskonale znają, chociażby z Kamyka, z Wariatki. To są y, książki nam tutaj, miłośnikom literatury, doskonale znane i, i, i których jestem również wielkim fanem. Natomiast to, co było jeszcze w tej powieści dla mnie zaskakujące, to jest zupełnie inny język, styl. To była absolutnie literacka, artystyczna no, rewolucja, można by powiedzieć, w pani pisarstwie. Podjęliśmy jednogłośnie, jako członkowie jury, decyzję, że musimy podzielić nagrodę na dwie. To znaczy nie byliśmy w stanie wejść. Dwie nagrodzone powieści są tak różne, a z kolei tak cudowne. To są po prostu arcydzieła.
Zacznę oczywiście od Katarzyny Bondy. Eee, Pająk, czerwony pająk jest zwieńczeniem tetralogii, a czterech żywiołów. Eee, Jest, można powiedzieć, opus magnum tej części twórczości Bondy. Mamy, proszę Państwa, panoramę dziejów Polski od przełomu końca lat osiemdziesiątych, od Okrągłego Stołu i tych pierwszych przemian ustrojowych, no praktycznie do, do dnia dzisiejszego, tam do dwa tysiące siedemnastego roku. E, mamy pewną wizję dziejów Polski, pewną koncepcję, pewną propozycję interpretacji. E, Kryminał Żmijowisko Wojciecha Chmielarza pokazuje nam Polskę inaczej, nie w takim wielkim fresku historycznym, prawda, gdzie mamy kolejne środowiska, kolejne przekształcenia elit władzy. No to wszystko rzeczywiście jest fascynujące. Mamy tutaj metodę skromniejszą, pars pro toto. Oto mamy pewien wycinek rzeczywistości, ale wycinek szeroki.
Pokazujący nam wszystkie warstwy społeczne, a szczególnie to, co mnie tutaj zachwyciło i także moją żonę, która, która czytała równolegle ze mną, to to, że mamy tutaj przedstawione, przedstawioną tę tajemniczą, dziwaczną, groźną społeczność piętnastolatków. E, za to się szczególne gratulacje autorowi należą.
Ta kategoria także przysporzyła nam wielu problemów, ale mimo wszystko zdecydowaliśmy się na uhonorowanie naszego niezwykłego autora w dwóch osobach tu obecnego.
Thank you very much. We are so deeply honored by having this prize, and uh, it feels like we have a community, everybody who loves crime fiction and these stories. And as you say, it's, it's about empathy, it's about understanding the mechanism of evil, but also about mercy.
Yeah, and I know it's, it's really dark stories uh, we write about, but for us it's optimistic stories because, you know, you read the newspapers, you watch the news on the T V, you see all these horrible things people do to each other.